Uciekać.
Flee, fled, fled.
Zrywać coś, umowę, zaręczyny.
To break something off.
Po trzech latach zerwali zaręczyny.
They broke off their engagement after three years.
Wzywać kogoś do zrobienia czegoś.
To call on somebody to do something.
Wezwano rząd do podjęcia natychmiastowych działań.
The government was called on to take immediate action.
Robić na kimś wrażenie.
To make an impression on somebody.
Jej występ zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie.
Her show made a very good impression on me.